Akcja oddawania krwi po raz pierwszy została zorganizowana w szkole podstawowej w Nowych Żukowicach. Już od samego rana nie brakowało chętnych. Skąd pomysł na taką akcję właśnie w Nowych Żukowicach?
Pomaganie innym sprawia wielką przyjemność, jest to największa satysfakcja, przynajmniej według mnie osobiście. Skoro inne szkoły włączają się w taką akcję, to i my postanowiliśmy jako rodzice przy współpracy szkoły z nauczycielami, ze szkolnym kołem P C K zorganizować taką akcję.
Jestem nauczycielem i nauczycielem biologii i od lat przekazuję dzieciom, nawet zgodnie z programem nauczania, jak wielkim darem jest krew. Krew jako lekarstwo, płyn, który ratuje wiele razy życie, więc ze względów także tych wychowawczych nie było problemu z przekazaniem tej idei krwiodawstwa tutaj w szkole. Zaangażowali się i nauczyciele, i dzieciaki.
Dodatkowym elementem związanym z akcją honorowego oddawania krwi jest Dzień Patrona Szkoły Jana Pawła Wielkiego.
Nasza szkoła jest pod patronatem Jana Pawła Wielkiego, dlatego też postanowiliśmy przy tej okazji zorganizować to, tą akcję krwiodawstwa. Będzie to taki żywy pomnik zbudowany z kropelek krwi dla Ojca Świętego.
Przewodnicząca szkolnego koła P C K dodaje także, że Jan Paweł Wielki, patron szkoły, miał bardzo rzadką grupę krwi A dwa R H minus.
Jan Paweł drugi, wyjeżdżając za granicę albo w jakąś podróż, zabierał ze sobą y, swoją krew, y, bo on miał bardzo rzadką krew. I gdyby mu się coś stało, żeby po prostu y, tą krew mógł zastąpić tą wcześniejszą.
Z okazji akcji krwiodawstwa zaprzyjaźniony ze szkołą cukiernik stworzył okolicznościowe ciasto, które nie tylko oddawało swoim wyglądem ideę krwiodawstwa, ale i dobrze smakowało.
Wspieram takie lokalne inicjatywy, tak jak ta dzisiejsza akcja krwiodawstwa. Zrobiłem im parę takich ciastek na tą okazję typowo, kremóweczkę wiedeńską z wypisanymi grupami krwi i cieszę się powodzeniem jak najbardziej, tak.
Dyrektor szkoły dodaje, że jeśli w dalszym ciągu będzie zainteresowanie, akcja krwiodawstwa w Nowych Żukowicach w szkole stanie się cykliczną i będzie organizowana między innymi z okazji święta patrona szkoły Jana Pawła Wielkiego.